Hej, witam serdecznie, serdecznie, witam was w już dziewiątym odcinku z naszej serii Battlefield 1. Witam was bardzo serdecznie. Właśnie w dziewiątym odcinku. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym filmem oraz 3 lajki, żeby był następny odcinek. A my co? A my już lecimy. W poprzednim odcinku skończyliśmy na tym, że skończyliśmy tutaj, w tym miejscu. I w sumie zniszczyliśmy samoloty wroga, które by dotarły do Mateo. Ale no, niestety rozwalili górę, a potem samolot wdupnął w nas i teraz straciliśmy zbroję. O Jezus Maria! Przypadkowy strzał, no ale dobra, teraz się strzela w takim wypadku. I tak w sumie miałem w planie ich zabić. I koledzy, bo ja takich trochę od was mocno dostaję. Wszyscy? Nie wiem, ale wolę się ukryć, żeby... W ogóle co to jest za karabin? Nie wiem, ale dokończając, straciliśmy zbroję i w sumie musimy się teraz dostać tam gdzieś... Iść na tą fortecę, to jest jedno pewne. Więc no.
Zabrałem się za pierwszą rzecz, która ukazała mi się przed oczami.
Którędy mamy iść? O, albo ten.
W domkach byli uwięzieni nasi żołnierze. Musiałem ich ocalić.
A, tam mamy iść. Ej, tam są nasi, rzeczywiście, racja. Ale jest u mnie burza, więc nie zdziwcie się, jak będą pioruny. Ajajaj. Koledzy! Co tak nerwowo? O, wybacz, kolego. Kurde, jest coś lepszego? Tutaj są jakieś skrzynki. Kurde, cały czas się myli, chcę na F otwierać. Snajperka przyda się. Tutaj coś? Bo my straciliśmy wszystko? Nie, dobra, granaty mamy, to nie. To się przyda. Kurde. Nie, to też mamy, dobra, to nieważne. O, to chcę. Dobra, mam w końcu coś normalnego.
Zanim je ujrzeliśmy, usłyszeliśmy silniki.
O, działo! Jo.
Nadjeżdżały pojazdy pancerne z fortu wroga.
A ty przecież nie miałeś już czym się bronić.
W domkach znaleźliśmy skrzynię z bronią. Przetrząsnęliśmy je i przygotowaliśmy się do walki.
Tak, dokładnie.
Dobra, teraz tymi granatami możemy zniszczyć, tymi... O, tymi, dokładnie. Ała. Koledzy, osłaniajcie mnie, bo będę... Co, to czołg? Nie, to jest to, dobra. To łatwo. Jest, zniszczony. Tylko jeden?
Cannone da campo! Attenzione, cannone da campo!
Słabiutko. Myślałem, że więcej ich przyjedzie.
Forza! Diamo una lezione a questi bastardi!
O nie, jest jeszcze jeden.
Diamoci una mossa, forza! Ognuno resti sulla sua posizione!
O kurde. Koledzy mi tutaj oskrywa ich. Kurde, szkoda, że ich komend, znaczy nie można im komend dawać jakiś. To by było fajnie. Ale serio taka burza jest u mnie, to jest... To jest śmieszny żart. Dobra. No i nara! Tyle w temacie. Idealnie pod kątem, bo tu pada, tu jest równie burza, no. Nieźle. Dobra, co my dalej mamy? Bo ja już bym się dalej atakował.
Czystą siłą woli oparliśmy się ich sile ognia.
Kurde, bo mam mało amunicji, może coś tam jest ciekawego.
Domki były bezpieczne. Musiałem ruszać.
Czy w którymś z domków znalazłeś Matea?
Właśnie, tutaj są te.
Nie. Żołnierze mówili, że jego oddział dotarł dalej.
O. O kurde, ej, coś do mnie nawala! Co jest? Kurde, całej kasy nóż mi się wyciąga. O! Biorę to, dobra. Fajnie. No, z ziemi się będziemy lepiej strzelało. Fajnie wiedzieć. Skok, skok.
Każda cząstka mnie chciała opuścić okopy. Ale słyszałem nawoływania młodych.
Kurde, ile waszych, ja cię.
Wiedziałem, że wśród uwięzionych mogą być moi przyjaciele. Gdzie nie spojrzałem, było już za późno.
O kurde.
Szedłem sam wśród duchów. Nie wiem czemu, ale byłem pewny, że Matea tam nie ma.
Jeśli to jest jego oddział, to raczej nie żyją, naprawdę, bo to jest... Snajperka się na pewno jeszcze do czegoś przyda, więc sobie ją zostawię, ale... Jezus Maria. Jakiś demon. Dobra, to są bronie, więc fajnie wiedzieć. Przyda mi się to na pewno. Ej, to mogę to wziąć? Mogę, okej, fajnie. Mam dodatkowe jakieś rakiety. Dobra, koledzy, ja stąd idę, bo... Ja się tu czuję niepewnie.
Widziałem takie rzeczy, skarbie, że sam już nie byłem pewny, czy żyję.
Ja nie wiem. No jak w piekle, dokładnie, tak jak mówił. O kurde, ej, dostaję.
Jakie rzeczy?
No tak mocno dostaję, bardzo mocno dostaję.
Ogień. Wszędzie ogień.
Dokładnie. Kolego, ej, mam snajperkę. Staj w miejscu. Staj w miejscu, kolego, naprawdę. Dostał. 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 Ja zaraz zginę. Nie mogę tak łatwo polec. O kurde, tu jest jeszcze jeden. Dobra, ja zginę. Dobra, muszę tam biec, bo innego wyjścia nie ma. Muszę po prostu tam biec. Dobra, tu jest jakkolwiek luz.
Do wnętrza fortu mogłem się dostać na dwa sposoby.
Mogę tam wejść?
Podziemnymi tunelami lub górą, naokoło, od tyłu.
To tędy idę.
Nie od frontu?
Nie miałem już pancerza. Byłem bez szans.
Dokładnie. Widzicie, nawet bez pancerza nas robię. To chyba coś znaczy. O kurde, kolego, przepraszam. Ej, dobra, bo teraz bym zginął tak trochę. Ile mi tutaj snajper zostało na mnie? A dużo, dobra, luz. Ale fajny dźwięk. Tutaj to jest piecyk jakiś. Dobra, to są granaty. Jest to wszystko, wszystko, dobra. O kurde, co jest za tymi? Szkoda. Nieładnie, tak? O, siema koledzy. O, oj, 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 ile was tu jest? Wam powiem, że to się nie spodziewałem. Czy coś tutaj możemy zrobić? Nie. Dobra, to są... O, fuck, nie tak to. Fajerwerki. Pyk. Bardzo fajnie. O kurde! O fuck!
Dobra, i do tej góry mam iść. Ja nie mogę. Okej, jesteśmy gdzieś w którymś z tych bastionów. Co tutaj jest? Dobra, więcej tam nic. Co jest? To jest ten ziomek, co? Granatę! Granata! A to nie jest akurat ten, ale... To jest ten uzbrojony ziomek. Jest snajper jakiś. Teraz mnie podziurawi jak ser. Granata! Śmieciu. Jeszcze jeden granata! Ja nie mogę. Niech tutaj przyjdzie, ja go tutaj pokonam. Strzał w głowę. Kolega! Nie, to nie jest to. Fuck! O, ja, dobra, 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 spokój, spokój, spokój. On jest odgapiaczem, on wziął ode mnie ten gwały z tym zbroją. To jest nie fair, takie coś. Oj, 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 kolego! Gdzie z tymi rękami? Cześć, kolego! Nie zginął? Nie zginął! Jakim kurna cudem? Dobra, zabiłem go, w nogi. I co? I co? Było odgapiać ode mnie? He, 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 no, śmieciu. Szkoda, że z niego tej broni nie mogę. Chyba, że to jest to. To jest to? To jest to. Chyba. Nie, to nie jest to, to jest coś innego, ale dobra. Wszyscy zginęli? Myślę, że nie. Myślę, że ich więcej tu nie ma. Ale najwyżej po nogach dostanie i tyle. Dobra, gdzie ja mam iść w ogóle, bo ja nie wiem.
Po jakimś czasie nie mogłem już patrzeć na te wszystkie ciała. Dotarł do fortu.
Znajdź Mateja. No dobra.
Wciąż myślę o tym polu. Każdego dnia. Prawie już przestałem szukać. Zacząłem wierzyć, że Mateo zdążył uciec. I wtedy
Nie! Nie! Słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
Jakie?
on wtedy zginął. A ja żyję nadal. Kto decyduje o tych rzeczach?
Nie wiem, ale... Jakie?
To najlepszego, Mateo.
Po wojnie przyszedł czas gwałtownych zmian. Upadły imperia, powstały nowe kraje, świat i co? Świat i nasze jego postrzeganie, coś tam dalej. <coughs> Zmiana dotknęła też rodziny, nie tylko poprzez śmierć bliskich, ale i za sprawą tych, którzy wrócili. Jakie, ale... Ale smutno, smutno, bardzo smutno. No cóż, nam się udało. No niestety nie, ale... To było raczej chyba pewne, bo widząc ten bastion, gdzie było pełno wrogów, no to było chyba to raczej wiadomo. Dobra, kontynuujemy. I co nam zostało jeszcze? Avanti Safoja. Bardzo krótka była akurat to opowieść. Zostaje nam ostatnie dwie opowieści. Obstawiam, że na trzy, myślę 5-6 odcinków, zależy jakie to są też długie te opowieści, bo najwyżej po prostu w sensie długie opowieści, długie te części opowieści. Jak na przykład to będzie krótkie a to będzie długie, to zrobimy tego, to zrobimy i trochę tego. Więc nie wiem, jak to tam też podzielę na odcinki, ale no obstawiam tak 5, najmniej to będzie 4, ale w 4 na pewno się nie wyrobię odcinkach tutaj. Więc najwięcej 6, najmniej 4 lub 5, no coś takiego.
Więc zostają nam ostatnie dwie opowieści, więc obstawiam, że do nawet końca lipca już skończymy Battlefielda 1, a potem już będzie nowa seria fajna, więc będzie ciekawie. No, ale jak na razie było naprawdę nieźle. Te trzy opowieści były bardzo fajne. Błoto i krew, Wysoko podstawieni nieznajomi i w Avanti Safoja. Nie wiem, czy to nie jest moim na razie top, bo to było bardzo fajne. A następnym będzie Goniec, szturm plaży Gallipoli pod ogniem dział najliczniejszej zgromadzonej dotąd floty. Będzie to ciekawe na pewno. To będzie ciekawe na pewno, więc będzie fajne, fajne. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia do następnych odcinków. Pa, pa i hej!